W tym nagraniu chcę się z Wami podzielić tym, co dało mi wiele spokoju i ochoty do pogłębienia tematu wizyt braci z przestrzeni i ich kontaktów z ludzkością opisanych w książce Aniołowie w statku kosmicznym, której autorem jest Giorgio Dibitonto. Już wspomniałam, że ludzie, jak czegoś nie znają, to najczęściej boją się tych nowych tematów i dopóki ktoś nie wyjaśni im i nie udokumentuje tych nowych rzeczy, zjawisk i wiadomości, aby później mogli sami rozpoznać i wyrobić sobie własną opinię, pozostają w niedowierzaniu i wątpliwościach, co jest rzeczą bardzo naturalną. Pomógł mi w porzuceniu tych wahań włoski kapłan Corrado Balducci. Był on, bo dziś już nie żyje, jednym z doradców papieża Jana Pawła II. On to właśnie w roku 1983 przedstawił wyżej wspomnianą książkę po raz pierwszy. Przytoczę tu wywiad z tym właśnie kapłanem. Niektóre rzeczy mogą się powtórzyć, bo biorę ten cytat z wstępu tej właśnie książki, którą przetłumaczyłam z włoskiego. Początek cytatu. W Italii w 1983 roku przedstawił tę książkę kapłan i doświadczony demonolog Corrado Balducci, dyrektor Watykańskiego Biura Ewangelizacji i Kultury oraz jeden z najbliższych i zaprzyjaźnionych doradców papieża Jana Pawła II, który zajmował się studiowaniem i analizowaniem również przypadków i zjawisk ufologicznych. Mówi on na ten temat, że nie można ignorować tych tak częstych i licznych zjawisk sygnalizowanych przez bardzo wiele osób, nie tylko zwykłych i prostych, ale również osób, których wiarygodność jest nie do podważenia. Są nimi naukowcy, piloci, astronauci, policjanci, nauczyciele, rybacy itd.
Dodaje ksiądz Corrado Balducci, że w Biblii wiele razy mówi się o wszechświecie i jego mieszkańcach oraz to, że między nami ludźmi w ciele materialnym a aniołami, czystymi duchami z pewnością jest miejsce w ogromnym dziele Bożego Stworzenia na istoty pośrednie, które nie są obciążone materią tak jak my, ale też nie są tak czyste jak aniołowie, czyli znajdują się na drodze ewolucji. W Psalmie 8, wiersz 6 czytamy: Uczyniłeś go, człowieka, niewiele mniejszym od istot niebieskich. W Psalmie Dawidowym 23 w wersji łacińskiej w pierwszym wierszu jest napisane: Prima Sabbati Domini est terra et plenitudo eius orbis terrarum et universi, qui habitant in eo quia. Co po polsku brzmi: Do Pana należy ziemia i co ją napełnia, wszechświat i jego mieszkańcy. Aby przytoczyć ten psalm, sięgnęłam po wersję łacińską, bo wiernie odpowiada oryginałowi. Przytoczę tu słowa księdza Corrado Balducci z wywiadu, który przeprowadził z nim hiszpański dziennikarz Daniel Munoz w grudniu 1999 roku. W Piśmie Świętym wiele razy mówi się o wszechświecie i jego mieszkańcach. Kościół obchodzi uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata w ostatnią niedzielę roku liturgicznego między 20 a 26 listopada. Wszechświat to nasza Ziemia i inne planety zamieszkałe. Inaczej mówiłoby się tylko o Ziemi i jej mieszkańcach. Kapłan Corrado Balducci mówi, i tu cytuję: Nie można negować i zaprzeczać wszystkiego, lecz trzeba przyznać, że w częstych zjawiskach ufologicznych jest też coś prawdziwego. Kiedy mówi się o tak zwanych latających dyskach lub używając innych nazw, jakimi określa się te obiekty, jest rzeczą oczywistą, że argument ten kieruje nas i przenosi nasze myśli do kogoś, kto kieruje tymi dyskami, obiektami, jak są nazywane, jak je określa nauka ufologiczna. Myśl biegnie do kogoś, kto je prowadzi ze środka tych pojazdów lub też na odległość. Jest to postęp, którego my jeszcze nie znamy.
Przyjmując to, można śmiało myśleć, że mają naukę bardziej rozwiniętą i dostąpili większego rozwoju niż my. Koniec cytatu. W Psalmie 78, wiersz 14 czytamy: Przez dzień ich prowadził obłokiem, a przez całą noc blaskiem ognia. Mowa tu o Izraelitach na pustyni po wyjściu z Egiptu. Ksiądz Corrado Balducci kontynuuje w wywiadzie mówiąc: Nawet najbardziej surowa krytyka nie może lekceważyć wszystkich obserwacji i świadectw dotyczących obiektów latających i nie może ignorować tak zwanych fenomenów kontaktowych z istotami pozaziemskimi. Trzeba przyznać, że nie wszyscy kontaktowcy są fanatykami. Poza tym sam zdrowy rozsądek i mądre przemyślenia i ogólne obserwacje tych tak częstych zjawisk nie można uważać za nonsensowne albo za sugestię lub też za przypadki psychiatryczne, albo też za tajną broń wojskową. Tak, trzeba być roztropnym, ale nawet zdrowy rozsądek mówi, że coś w tym jest. Nawet najsurowsza krytyka nie może ignorować tych wielokrotnych i wzrastających przypadków i zjawisk. Bardzo wielu ludzi obserwuje te latające obiekty. Kim są te osoby? Są to nie tylko zwykli ludzie, ale również naukowcy, osoby bardzo wykształcone, astronauci, piloci prowadzący samoloty nie tylko linii lotniczych, którzy opowiadają to, co widzieli. Wielu z nich, naukowcy i ludzie z wysokim wykształceniem, na początku nie wierzyli, mówiąc, że to są bzdury, a po sprawdzeniu tych zjawisk musieli uwierzyć, stając przed faktami. To ma ogromną wartość nie do lekceważenia. Jak widzicie, ja twierdzę, mówi Corrado Balducci, że rozsądek przemawia do nas, że jest w tym prawda i nie wszystko można wytłumaczyć fenomenami atmosferycznymi albo mówiąc, że są to projekty nowych, ukrytych i nieujawnionych jeszcze broni militarnych. Więc nie tylko jest to prawdziwe, ale i prawdopodobne. A to dlatego, że prawdopodobieństwo jest następujące. I tu podam dwa rozważania z motywacją, kontynuuje ksiądz Balducci.
Jakie byty istnieją? Jesteśmy my żyjący, składający się z ciała, duszy i ducha lub zmarli, to znaczy duchy oddzielone od ciała, od materii. I są aniołowie, byty tylko duchowe. I jest Pan Bóg. Czy to możliwe, że między nami a aniołami nie ma innych bytów, których ja widzę jako pośrednich między nami a aniołami? Czy to możliwe, że nie ma innych bytów z innych światów, z innych planet? Niektóre byty będą złożone z ducha i materii, ale znajdujące się w innej kondycji niż nasza, które może w tej samej mierze co my będą odczuwać tendencję do dobra i zła, a może będą jeszcze inne byty. Ja myślę, dodaje Corrado Balducci, że ich jest wielu i oni może z większą łatwością czują potrzebę, a nawet obowiązek czynienia bardziej dobra niż czynienia zła. Jeśli te istoty przewyższają nas w tej jedności duszy i ciała, ich dusza jest wolna w działaniu i nie przymuszana do działania tak jak my, ludzie, że raczej bardziej skłonniejsi jesteśmy do czynienia zła, aniżeli dobra. Jeśli te istoty przewyższają nas rozwojem, możemy myśleć i tego sobie życzymy, że nam pomagają na polu duchowym, w rozwoju duchowym, abyśmy stawali się lepsi. Kontynuuje dalej ksiądz Corrado Balducci. Udało mi się odnaleźć dwa świadectwa ojca Pio w książce pod tytułem Tak mówił ojciec Pio. Zapytany ojciec Pio, cytuję: Ojcze, mówią, że na innych planetach są stworzenia Boże. Odpowiada ojciec Pio, cytuję dosłownie: A co? Chciałbyś, aby ich nie było? Chciałbyś, aby wszechmoc Boga ograniczała się tylko do naszej małej planety Ziemi? Albo chciałbyś, aby nie było innych stworzeń, które kochałyby Pana Boga? Oto święty, komentuje ksiądz Corrado Balducci. Następne pytanie do ojca Pio. Ojcze, pomyślałem, że Ziemia jest niczym w porównaniu z innymi gwiazdami i w porównaniu do wszystkich innych planet.
Odpowiedź ojca Pio. Właśnie tak. I my po wyjściu z ziemi jesteśmy niczym. Pan Bóg z pewnością nie zawęził i nie ograniczył swojej chwały do tej małej planety. Na innych z pewnością są inne byty, istoty, które nie zgrzeszyły tak jak my. Koniec cytatów.